1-2 przegrał u siebie słupski Gryf mecz z Gedanią Gdańsk w siódmej kolejce piłkarskiej czwartej ligi. Spotkanie nie zaczęło się dobrze dla gospodarzy, bo Gedania atakowała od początku, co dało jej prowadzenie już w siódmej minucie. Gryf atakował, ale piłka nie trafiała do siatki. Dopiero w 40. minucie bramkarza drużyny gości pokonał Maciej Gregorek ładnym strzałem z 30 metrów. Pierwsza połowa spotkania zakończyła się remisem 1-1. Po zmianie stron obie drużyny stwarzały sytuacje strzeleckie, ale nie kończyły się one zdobyciem gola aż do 87 minuty, gdy bramkę strzelił Fabian Słowiński. Zawodnik był jednak na spalonym, dlatego sędzia gola nie uznał. W ostatnich minutach meczu po strzale zawodnika Gedanii piłka niefortunnie odbiła się od nogi obrońcy Gryfa i trafiła do bramki gospodarzy. Gedania pokonała Gryfa 2-1 i umocniła się na pozycji lidera grupy mistrzowskiej, choć awans do trzeciej ligi drużyna z Gdańska zapewniła sobie już kilka kolejek temu. Natomiast podopieczni Grzegorza Bednarczyka zajmują siódme miejsce w tabeli. W sobotę przed piłkarzami Gryfa kolejne niełatwe wyzwanie. Wyjazdowe spotkanie z Jaguarem Gdańsk, wiceliderem czwartoligowej tabeli.